Gołdają, rządzą, rozprawiają i tak od dziesięcioleci. W piątek dziewiątego maja w szkole w Izbicku śląską gołdkę znów będzie słychać, bo po raz dwudziesty pierwszy odbędzie się tam wojewódzki konkurs gawędziarski Śląskie Beranie. Do walki na słowa staną jak zwykle uczniowie, miłośnicy śląskiej gwary z całego regionu. Ale na tym nie koniec. Także w niedzielę jedenastego maja mowa śląska będzie wokoło dobrze słyszana, bo gmina już po raz drugi zaprasza na Izbicki Jarmark Folklorystyczny. W tradycji siła i moc jest zaklęta, przekonują organizatorzy, a gościom jarmarku zapewniają moc atrakcji.